Wyłącz ten jebany dźwięk. Jak to? Ale jak ci nie rozpierdala uszu muzyczka z menu w CS-ie, to nie grasz w CS-a tak naprawdę.
Jest to prawda. FBI jesteś.
<laughs> No kurwa, FBI.
<laughs>
Co ci to kurwa gnoju przeszkadza?
Wypierdalaj stąd. Dobra, tu się plantuje. Ty, a to bot Narcyz jest.
To bot narcyz. Daj mu kosę, zasadzimy.
O ty, <laughs> zniknął. Ja da się tu przejść? Dawaj, ja cię tam rzucę.
Ja idę quickscopować.
O kurwa.
Dobra, ten skurwysyn na hakach gra.
<laughs> Podniosłem awkę przez ciebie. Dobra. Kurwa, ja klikam G i wyrzucam mi broń. Jak to są koksy jakieś na cheatach?
To się trzeba... Czekaj, tutaj, drzwiczki.
O, jest tu, jest tu, jest, jest, jest. Mało ma.
Kurwa!
Ja pierdolę.
Niemożliwe to jest! Niemożliwe to jest, że dwóch na TKO zabił. Przecież on cheatuje, skurwysyn.
Na pewno, ten Frodo jest odpalony.
No widziałeś w jedną sekundę? Michia da sprzedał i tobie.
Dobra, jak kupuję 5, 7...
No kurwa! Co? Jak to jest możliwe?
A gdzie on jest?
No, nie wiem, gdzieś tam kurwa za mną.
<laughs>
<laughs> Za mną. Ale... No kurwa i wydałem tyle kasy, żeby...
Co to było? <laughs> Ty, myślałem, że mi granata rzucił.
Nie, ale oni oszukują, powiem ci, oni zajmują takie spociki. Aaaa! Kurwa, no ale to jest niemożliwe, że on słyszy, że ja akurat mam granat w ręce, a nie nowe.
No kurwa mać!
Nie, oni oszukują, powiem ci, na pewno mają jakiegoś walhaka.
Ten Frodo to jest na pewno haker.
Dobra, powiem ci, że ja wiem, jak go oszukać. Bo on wie, że ja tam będę. Tu trzeba zbić szybę. Pa. Teraz idziesz tu. Hop, zrobisz, tak? I on jest tutaj, skurwysyn, pa. No kurwa! No fajnie, że on mnie widzi, a ja go nie widzę w tym jebanym dymie.
No kurwa, trafiłem go na pewno. No <laughs> pierdolę tego Frodo jebanego z Władcy Pierścieni. No jeszcze plantuję.
Nie, ale nie da się tu grać, powiem ci, że oni oszukują w chuj.
Na pewno. I pewnie tylko na tej mapie grają jeszcze. Dobra, ich raszuję, mam P90.
Zablokowałeś mnie.
Ty mnie też. Zbugowana ta gierka.
Dobra, pa, ja mam takiego...
No kurwa! Nie, musimy obejść tego chłopa, bo ten chłop kampi w jednym miejscu i to za tymi drzwiami.
Nie, powiem ci, że za długo się przeładowuje MK tutaj w tej grze. No kurwa, no.
Chodź we dwóch na jednego chłopa.
Ej, ale wiesz co, zauważyłem, że popełniamy pewien błąd taktyczny, bo my jesteśmy, kurwa, antyterrorystami, to powinniśmy bronić.
Tak.
Raszujemy. Dobra, to czekamy.
Dobra.
Czekamy, bo popełniamy błąd taktyczny. Ja zwijam, czekam tutaj.
Ja patrzę tamte drzwi na lewo.
Dobrze.
Frodo jest...
Dobra, zajebałem śmietnika.
O. To ten Frodo jest w drzwiach po prawej jak coś.
Jaką gra bez tłumika, czaisz?
To ty otworzyłeś drzwi?
Tak, tak, spokojnie.
Okej, okej. Okay. Frodo też drzwi otworzył jak coś. Jest, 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 idzie w twoją stronę.
Ja mu... Dobra, jest, frajera.
Dobrze.
User was moved to your channel.
Dawaj tego kałaszka.
Tu się smoka rzuca, pewnie jakoś tak. O, idealnie.
No kurwa! No, aha! Powiem ci, że chłop na pełnym biegu heady strzela.
No nie!
On na pełnym biegu trafia.
No widzę, widzę.
To jest niemożliwe.
Frodo ten cheatuje.
No niestety, chciałbym się sprzedawać dla takich firemek. Ale póki co na maila dostaję tylko od widzów wiadomości, czy im wyliżę gringle z dupy za 400 zł albo gierki 18+. Are you boy or girl? No i oczywiście Samie mam też. Samia, dobry serwerek. Czy... Tu.
Ja obszedłem im bazę już.
Spoko, to trzeba taktycznie rozegrać.
Ty, na dachu jest, na dachu, jestem na jego plecach. Czekam, aż wychyli głowę, poczekaj. Kurwa! 30 HP ma. <coughs> Ej.
Tak mnie zbejtował. Dostał, ale nie heada.
<laughs>
Dobra, padł.
Dobra.
Dobrze.
Jak ja się czuję jak snajper elity tutaj. Gościu, jakieś głowy mi latają w domku, ja muszę tylko trafić. Masz pakę. Dlaczego ty AK kupujesz na mapie dla snajperów?
No bo idę najebać go zobacz. Lubisz szybę.
No kurwa, przecież słyszę strzał, mam na jego głowie, tak? To jest możliwe, że on mnie zabija pierwszy. Przecież to jakieś lagi są, serwer 64 tiki jak chuj. No chyba pojebało was.
Okej.
Dobra, rozjebana ta gierka jest. Powiem ci, Piotruś. Nie wiem. Ty, ale mam tu czułość małą.
No ja też. Ale czekaj. Gdzie tu się idzie?
Dobra, ez.
O kurwa, spadłem! Ty, nie wyskakuj przez barierkę jak coś.
Dobra, dobra, tu trzeba kostkę pokazać. Patrz, kurwa, jaka kostka, biedaku.
Ty goni mnie. Kurwa.
Pomściłem cię. Nade mną jest, proszę pomóż, kurwa, pomóż ktoś.
On cheatuje, widziałeś to? Skokiem zajebał 4 hity.
Jeszcze paka jest na B, tak? Paka B. Paka B, paka B lewo tam.
<laughs>
Już tu nikogo nie ma.
Izak obraża? Co to za shot?
Twoje zakłady lepiej się trzymają od Xayoo. Stary, ale przecież Xayoo ma chyba z 21 lat, nie? A ja mam 31.
Dobra, weź. On miał operację włosów, przeszczep.
A jakiego on skina?
Prawie 32. Jak Xayoo będzie w moim wieku, to już nie będzie streamował na Twitchu, tylko na Pornhubie tylko wtedy.
Patrz.
A, że będę łysy. A to nawet śmieszne. Chyba, że to chodzi o to, że mam taką wielką faję. I się nadaje. To prawda, też by była. A skąd Izak wie, że ja mam wielką faję? To jest pytanie.
Paulinka mu powiedziała.
Nie, no nie mów tak.
No kurwa.
<laughs>
Nie, no tam.
Tą pakę, co nie? Możesz wpisać kod już na respie i jak mija tam 40 sekund, to rzucasz ją szybko na BS-a i ona wybucha od razu.
Tak, wyrzucić. Kupić ci luki?
<clears throat>
Komu?
Come on, let's go!
Everybody. Nie, straciłem 5 HP na skok.
A po co Lukiemu to dajesz?
Ja?
To strata kasy.
Nie mam.
Ty, Luki, masz 7 fragów, to nieważne.
Nie mam. Nie mam skina do M-ki.
Dobra.
Na midzie są.
Ej, flash na B.
To mój, to mój.
Smoki na
Fryderyk jest skurwysyn tutaj.
Kroki pod B.
Fryderyk co fejka zajebał na...